Ten mały robot wkrótce może zmienić życie w wielu domach, choć jeszcze nie w naszych. Posłuchaj do końca. Samsung i Google właśnie połączyli siły, tworząc BALLIE, pierwszego na świecie robota domowego z asystentem Gemini. No i to nie tylko gadżet, ale taki prawdziwy towarzysz, który porusza się po twoim domu razem z tobą, jak na tym filmiku. Wyobraź sobie, wstajesz rano, a BALLIE mówi: lepiej wyjdź wcześniej, na trasie są korki. Albo pytasz, jak wygląda w tej koszuli? No on nie tylko odpowiada, ale sugeruje <laughs> lepszą stylizację. Kiedy mówisz, że czujesz się zmęczony, BALLIE łączy się z wyszukiwarką Google, by dać ci spersonalizowane porady zdrowotne, ale tylko z zaufanych źródeł. No ale to dopiero początek. Ten inteligentny robot zarządza całym domem, reguluje światło, wita gości, ustawia przypomnienia, no i to wszystko bez żadnych sztucznych komend. Po prostu normalnie z nim rozmawiasz jak z człowiekiem. Dzięki najnowszej sztucznej inteligencji od Google'a, BALLIE analizuje w czasie rzeczywistym dźwięk, obraz i dane z czujników, dzięki czemu naprawdę rozumie, co dzieje się wokół ciebie. No, w Stanach i Korei pojawi się już latem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No a ty mi powiedz, czy chciałbyś mieć takiego asystenta w swoim domu? Napisz w komentarzach, co byłoby pierwszą rzeczą, którą byś go zapytał, no i zaobserwuj koniecznie ten kanał po więcej nowości ze świata A I.